Dzisiaj trochę Gosia poopowiada o swoim statku. O, może o indyku. Czy on ma imię?
Tak, indyk ma imię, nazywa się Mambo.
Mambo.
Bo były dwa indyki i ciemniejszy nazywał się Bambo, a ten był jaśniejszy i nazywał się Mambo. Ale został tylko jeden indyk.
Mhm.
Tak, są.
A pogadaj z nim trochę. Pokaż, jak gadasz z nim. <laughs> No ślicznie. No dobra, to co?
Tak.
Co teraz? O czym?
Najgłośniejsze są oczywiście perliczki.
Perliczki. Tutaj ja patrzę na jego czy na ją?
To jest on.
O, czyli precel.
Tak, on nazywa się Precel.
A to jest larwa.
Tak, a jego partnerka to Larwa.
I ostatnio nas kąsają łobuziaki.
Tak.
I są bardzo głośne, jak słychać zresztą. Cały czas słychać.
Jeśli chodzi o kaczki,
O, tą żółtą mam teraz na widoku, z tym żółtym. No.
to jest kaczka, która
Larwa, nie przeszkadzaj.
wykluła się tutaj na miejscu, wychowana przez kurę tak naprawdę.
To ta za... O, odchodzi teraz. O, niesamowite.
I później ta kaczka mieszkała w łazience w domu i siedziała w moim kapciu.
<laughs> Jezu, musiał być boski widok.
Tak, i biegała za mną po podwórku i krzyczała, jak za daleko odchodziłam.
O, to właśnie jej mamą. Ale super.
No, tak.
I to jest kaczor ostatecznie, bo ma loczek tam na końcu.
Tak, to jest kaczor. To jest kaczor, maloczek i ma główkę taką
Tak, taką zieloną. Mhm.
zieloną, połyskliwą i żółty dziób.
I to są kaczki dworskie, nie? Dobrze kojarzę.
Tak, to są kaczki dworskie.
Wyglądają, o tam jest ona, one wyglądają, na dwie są one, <laughs> kaczuszki, tylko że wyglądają jak krzyżówki, tylko że są większe.
Tak.
No i tam jeszcze jest kaczor, tak, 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 tak.
Kaczor też jest jak krzyżówka, ale większy.
I u kaczora widać loczek z tyłu na kuperku. Masz jeszcze bieguski, nie?
Tak, są jeszcze biegusy indyjskie.
O, to właśnie jest jedna na widoku.
Tak, to jest kaczuszka, a tutaj jest szmaragdowy kaczor.
O, tu mamy kaczor, ojej. A, i ten...
One w słońcu pięknie połyskują właśnie na zielono całe.
A jest jeszcze taki kaczor, który tego, co mam na widoku, co wygląda jak trochę ubarwieniem przypomina te zwykłe kaczory, w sensie krzyżówki, o to mi chodzi.
Tak.
Też, o, widać loczek na kuperku.
Jest.
Bieguski są przepiękne. Opowiadaj jeszcze.
To jest jeszcze puchata kura tamta, ruda.
A ta tyłem co jest, nie?
Tak, to jest tyłem.
Tyłem koło perliczek, bo tutaj nie wiem, czy będzie widać. Ma taki, o, koło niej, taka, o.
Tak, to jest najlepsza Matka, to jest kura rasy Silka.
Mhm.
Nazywa się Karen.
Karen. Jak mi się kojarzy z operą?
I <laughs> ona najlepiej odhodowuje kurczaki ze wszystkich tutaj kur.
Ja może trochę ją zbliżę, bo ona jest fajna. O, to jest ta kura. Odchodzi właśnie, ona ma super umaszczenie. Mamy jeszcze tutaj kury siedzące, to tam też...
Tak, ta biała to jest już starsza kura.
Mhm.
Ona została mi podarowana przez kolegę. To jest kura rasy Leghorn.
O.
Kolejna kura to Wandzia.
I to jest ta czubatka staropolska?
Tak, to jest chyba mieszanka czubatki jakiejś staropolskiej.
Ale to właśnie Gosia miała więcej tych czubatek, tylko niestety kogut czubatek i czubatka, no...
Kogut Silka był.
A Silka, a to mi się pomyliło. To w takim razie oni niestety stanowili pożywienie dla lisa, o którym wspominałam. Obok jest jeszcze kogut, nie?
Tak, obok jest kogut czerwony. To jest jeden z kogutów, które tutaj się wykluły. On jest młody.
O, super, to od początku u ciebie.
Tak. Tak, on się tutaj wykluł. Co jeszcze tu mamy ciekawego?
Wiesz co, mamy też te białe, o ta biała łaciata, co tak tutaj koło perliczek, o tutaj, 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 to jest ta, jak się nazywa?
Batat.
Batat.
To jest ulubiona kura.
Jednej z dziewczynek naszych, takich bardzo fajny.
Tak.
O, kaczorek. Mamy też te, rosa to jest, nie ta...
Tak, te zwykłe czerwone to są kury rasy Rosa. Ta tutaj, to ona jest mieszanką też prawdopodobnie z czubatką.
A, zobacz jaka fajna. Mhm. A jeszcze mamy ciekawą kurę tam z tyłu. To jest zielononóżka?
Tak, to jest zielona nóżka i ona też się tutaj wykluła.
A. O, i zobaczcie, tą kurkę z przodu można zobaczyć. Tą najlepszą mamę, Karen.
Karen.
A jeszcze mamy, o nie widać, ja podejdę, tą najmniejszą kurę. Jakie to jest rasy?
Srebrytka.
Cytrytka?
Srebrytka.
A, srebrytka. Zobaczcie, taka malutka. Któregoś dnia widziałam ją przy indyku i to był super widok. O! Na mnie wlazła kura, może będzie widać. Nie wiem, czy widać. Robię w ciemno zdjęcie. O, tu jest ta czubatka. W każdym razie kura zrobiła sobie ze mnie grajdołek, czy jak to się... O, kogut jaki piękny. Indyk. A, opowiem mi o indyku, że to jest największy strachajło. Boi się wszystkiego, chociaż jest największy. O, teraz kaczuszki i kaczki razem jedzą. A te rosy to chyba...
Mają one imiona tutaj, czy raczej nie?
Różnie, której to zależy, czy te, które są bardziej charakterystyczne. Chodź.
A to co, jaka kura na mnie siedzi? A batatek!
Batat.
No tak! Batatek sobie na mnie te kurki sobie I zobaczcie, jaka ładna koło rosy. To też jest rosa, ale czarna, czy jakaś inna rasa?
Prawdopodobnie to jest jakaś inna rasa, ale nawet nie wiem, nie rozróżniam aż tak bardzo.
No.
Tamta ruda, która jest koło koguta na ziemi. O tamta, na wprost.
Ta jasno ruda. Mhm.
Jasno ruda. To jest kura rasy Green Shell. Ona znosi zielone jajka.
Aha. A to ona zielona, a niebieskie to która znosi?
Tak. Właśnie o takie seledynowe, no. Ta znosi takie bardziej zielone, oliwkowe jajka, a jej, że tak powiem, siostra, taka kropiata, kropiata, znosi właśnie bardziej niebieskie jajka.
No.
Ona chyba siedzi tam.
A, dobrze, to ja już, dobrze, to ja zajrzę tam. O, to ta znosi bardziej niebieskie, tak? Zobaczcie. I Gosia po prostu ma kolorowe jajka. A kogucików tych takich... Jest tam jeden kogucik, nie z tych takich...
Są dwa. A ten kogut to też jest u mnie wyhodowany.
Te takie... Tak, tylko mówię o tych kogutach, tych czubatków, czy tam już nie ma żadnego w takim razie?
Nie, jest mieszanka silki.
A, no właśnie, biały.
Tamten biały w końcu.
To jest, no ale on w końcu, nie będziemy ich straszyć, dobra. Ale powiem wam, że uwielbiam to statko. Żeby było wiadomo, Gosia żadnej kury nie hoduje na mięso, chociaż zjada mięsko czasami. Bardziej one są na jajka i w swoim tempie. O, tu mamy kogutka, ten biały to kogutek. O, kogutek to jest mieszaniec z białej kury z tą sirką, z tą, no, z tą, co jest najlepszą mamą.
Silką.
Z tą, nie?
To znaczy, no tak, no. Powiedzmy, że tak.
No dobra. Także widzicie, to jest bardzo kolorowe, wspaniałe statko. Uwielbiamy tu czasami siedzieć wieczorami i po prostu... O, tylko tak pokażę, że u Gosi jest czubatka. Tak właśnie Gosia o każdą kurkę dba. Powiem wam, że nawet jest cmentarz kurek. Każda kurka jak umrze naturalnie, no to po prostu jest znalezione dla niej jakieś miejsce. O, bieguski. Ja uwielbiam bieguski, powiem wam. Gosia, jeszcze tylko powiedz, kaczki, jaja kacze są trochę... Widzicie, nie dają nam pogadać.
Cicho, biorę te. Jaja kacze są trochę lepsze, nie?
Jeśli chodzi o jaja kacze, to mają więcej wartości odżywczych.
A, więcej wartości odżywczych, no.
Również więcej kalorii, co za tym idzie.
Więcej kalorii, no.
I są większe.
I są większe, no.
Według mnie jajecznica na jajach kaczych nie ma sobie równych.
Bardzo dobra, jadłam wczoraj. A jeszcze mówiłaś, że kaczki są bardziej odporne chyba od kur, nie? Na różne te.
Tak, kaczki są bardziej odporne na wszelkie warunki.
Mam nadzieję, że słyszycie w tym chórze. Jakkolwiek chciałam trochę bliżej przedstawić wam to wesołe statko. Jest naprawdę tutaj czadersko. Każda kura inna, kaczka inna. Można się... Kiedyś wymyśliłam hasło bądź jak kura, tylko która. Więc macie do koloru, do wyboru. Albo ja tam wolę być jak kaczka. Kiedyś Maria Nowak-Szabat powiedziała, że bądź jak kaczka. Kaczka jest wodoodporna i żeby krytyka spływała po nas jak po piórach kaczych. Żeby nie wchodziła do serca, tylko spływała. Więc bądźmy jak kaczki, albo kury, albo inne różnorodne ptaszki.
Tak, zapraszamy do kuroterapii.
Tak, zapraszamy. Tu jest kuroterapia, dogoterapia, kototerapia i konioterapia. <laughs> Także można przyjechać.
Wiochoterapia.
O, i po prostu właśnie wiochoterapia. Także zapraszamy do kontaktu. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiamy ciepło. Pa!